Zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdybyście wrzucili legendarnego władcę do dziury pełnej węży? Nie, no to już nie musicie się zastanawiać, bo król Ælla postanowił to sprawdzić i teraz dwóch synów Ragnara próbuje go zabić. Do dyspozycji mamy 1400 żołnierzy, a wrogowie, powiedzmy, mają ich trochę więcej. Jednak nie wszystko stracone. Pierwsze, co robimy, to wchodzimy w naszych zbrojnych, wywalamy wikingów i zatrudniamy dwa onagery. Bo tylko tak będziemy w stanie to wygrać. Przenosimy nasz punkt zbiorny na południe i zbieramy tam wszystkie nasze siły. Teraz musimy tylko poczekać, aż wojska z Jorviku wejdą na nasze ziemię i my wtedy za ich plecami będziemy oblegać jedną z ich osad. Zaczynamy oblężenie i liczymy na szczęście, że zakończy się szybciej niż upadnie jakakolwiek z naszych osad. Gdy tylko tak się stanie, będziemy mieć wystarczającą ilość punktów, żeby ogłosić biały pokój i w ten sposób zakończymy pierwszą wojnę. Gdy tylko to się stanie, ładujemy nasze wojska na łodzie i płyniemy na północ, na stolicę naszego drugiego przeciwnika. Gdy tylko wylądujemy, oblegamy jego twierdzę i liczymy na szczęście, że tak samo nie zdąży on oblec naszych ziemi. Gdy tylko tak się stanie, będziemy mieć wystarczającą ilość punktów, żeby wymusić biały pokój. I w ten sposób uratowaliśmy Ellę przed pewną śmiercią i możemy zacząć nasze jednoczenie Anglii.